No dobrze, to ja postanawiam poopowiadać coś ciekawego. Jak widzicie, yy, trochę mi się zmienił kadr, ponieważ się przeprowadziłam. Przeprowadziłam się z Vancouver do Toronto. Dlaczego Toronto? Dlaczego nie? Krótka piłka. Gdzie? Gdzieś, gdzie nie znam, gdzieś, gdzie nigdy nie byłam, a że Kanada jest ogromna, to wybór był dość spory. I no i stanęło na Toronto. Troszeczkę zastanawiałam się nad Calgary, troszeczkę zastanawiałam się nad małą miejscowością, która nazywa się Red Deer, ponieważ znalazłam gdzieś tam w internecie, że jest to miejscowość o najwyższym poziomie przestępczości w Kanadzie. Także to też może świadczyć o tym, że to całe bezpieczeństwo i ta cudowność Vancouver też się mogła znudzić. Vancouver jest to miasto na jak najbardziej zachodnim wybrzeżu Kanady, które znajduje się w e, Kolumbii Brytyjskiej, British Columbia. I jest miastem przecudownie usytuowanym. Tak naprawdę z każdego punktu miasta można zobaczyć góry, najpiękniejsze widoki, jakie człowiek może widzieć, to te, gdzie widzi wysokie góry i wodę. A tylko szybkie taka lekcja geografii. A, bo ja przecież lubię lekcje geografii. Lekcja geografii. Natomiast Toronto to największe miasto kanadyjskie, które znajduje się w prowincji Ontario. Yy, no. Tak jak powiedziałam, Vancouver jest w British Columbia, Toronto jest w Ontario. Kanada generalnie dzieli się na dziesięć prowincji. Jedna prowincja jest ta francu-, y, francuskojęzyczna, Quebec. Natomiast Stany Zjednoczone to pięćdziesiąt stanów Ameryki, tak. W Kanadzie mieszka trzydzieści sześć milionów ludzi. E, natomiast w Stanach Zjednoczonych mieszka mm, trzysta dwadzieścia milionów? trzysta szesnaście milionów? O kurczę, powinnam to sprawdzić, ale tak mi się zdaje, że jakoś tyle. Także co? Wow! Wow! <laughs> Wow! O czym my tu mówimy? No. To jest dużo. Dużo. No Kanada jest ogromna. No, nawet, mnie to nawet trudno sobie wyobrazić, jak ogromna jest to Kanada, ale lot między Vancouver a Toronto trwał siedem godzin. Ja przeleciałam trzy strefy czasowe. No ja mam wrażenie, że Wrocław od Krakowa się tak strasznie nie różni. Lecimy. Taka lekcja geografii. A, bo ja przecież lubię lekcje geografii. Toronto jest też miastem zdecydowanie większym. To znaczy Vancouver sześćset tysięcy. sześć tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy, sześćset tysięcy. Tak się mówi, sześćset tysięcy.
No, ym, trochę więcej niż pół miliona. Natomiast Toronto to dwa miliony. Yy, a, i jeszcze przeczytałam w internecie, że w ogóle Toronto można nazwać jako bardziej czysty Nowy Jork. Sprzedają hot dogi, są te kratki metra, z których leci gorąca para, yy, jest dużo światełek, jest dużo neonów, jest dużo turystów, także no, ale trochę, bo wygląda inaczej. A, no i tak w ogóle, co jest jeszcze takie ważne u mnie. Otóż mm, ja w swoim życiu generalnie staram się zachowywać taką mniej więcej równowagę między wydawaniem pieniędzy a zarabianiem pieniędzy, co też polecam każdemu. I przez ostatni czas tak naprawdę dosyć dużo wydawałam, bo i te Hawaje, i te wszystkie wyjazdy, no trochę to jednak mnie kosztowało. No i teraz jak gdyby yy, planuję trochę więcej pracować, to znaczy no, zima idzie, tak średnio mi się widzą te podróże zimowe, bo no wiem, że buty to muszę sobie kupić porządne, kurtkę też muszę zainwestować w jakąś porządną, no bo tu jednak będzie dosyć chłodno w tym Toronto. No i na wiosnę ja myślę, żeby, żeby jakąś fajną wycieczkę sobie urządzić. No trochę mi chodzi po głowie Alaska. Yy, coś mnie wkurza mój współlokator, bo cały czas gada przez telefon. Więc żeby się zemścić, to ja też gadam. Nie przez telefon, bo nie mam z kim przez telefon, to gadam sama do siebie, tak? Tak? Jutro do pracy. Pojutrze do pracy. Ale przynajmniej praca jest nowa i dopiero idę szósty dzień do tej pracy jutro. Także wszystkiego się uczę. To jeszcze jest nadal fascynujące. Jak już pójdę sześćdziesiąty dzień, to już pewnie zmienię. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Że... A, że zrobiłam tą nową czołówkę do swojego kanału. Jest piękna, prawda? Mogę wam ją puścić teraz. Tutaj po prostu e, wysyłałam swoje zdjęcia do takiego biura produkcji filmowej, które w ogóle produkuje najlepsze produkcje dla, e, dla Hollywoodu. E, no i po prostu jeden taki digital designer, on się bardziej zajmuje takim motion graphic, E, motion design, tak. On właśnie stwierdził, że, że zrobi taki masterpiece. To są najnowsze technologie, jakie w ogóle używa się w grafice komputerowej. E, to jest jak gdyby najwyższej jakości obróbka zdjęć, która generalnie polega na e, zrobieniu zdjęcia twarzy i potem nałożeniu koloru, jednolitego koloru. To jest naprawdę, to, to jest wysokiej klasy, naprawdę, naprawdę grafik, także on byle fuszerki na pewno mi nie odstawił. I potem w najlepszym, najlepszym programie do obróbki filmowej ze stajni Adobe. Program nazywa się After Effects. On po prostu tak wektorowo jak gdyby te zdjęcia poprzekładał, że one się tak, no... No naprawdę, ja jestem zadowolona z efektów. Też jako tak naprawdę tym, tym grafikiem jestem ja. Klasa czołówka. A potem dla T V N-u te czołówki z tymi wszystkimi gwiazdami chodzącymi po kałużach, skaczą z parasolkami. Nie wiem, bo już telefon, bo tutaj w ogóle, w ogóle głupie jest to, że nie można oglądać T V N-u za granicą. Dlaczego? Dlaczego ja nie mogę obejrzeć? Jestem największą fanką Martyny Wojciechowskiej ever. I dlaczego ja nie mogę obejrzeć co sobotę, czy tam, nie, co, co niedzielę, tak? Czy sobotę? Wiem, że po Dzień Dobry T V N zawsze jest nowy odcinek Martyny. Martyna Wojciechowska. Proszę mi jakoś to udostępnić online, no bo przecież nie ma. Tak samo Kaja Klimek przecież ma ten swój program i po prostu ja nie wiem, no ja... Mm. Mam nadzieję, że wam się podoba moja lampka, bo to jest naprawdę, to jest y, chińska porcelana. Y, porcelana. Dlatego właśnie postanowiłam wynająć ten pokój. Bardzo mi wpadła w oko ta lampka. O czym tu się teraz gada? A! <laughs> Teraz się o Halloween gada, proszę Państwa, bo Halloween jest za tydzień. W co się przebieramy, no? Ja nie wiem, ja nie wiem, w co się przebrać. Ostatnio nawet poszłam kilka dni temu do takiego stroju ze strojami na Halloween. No powiem szczerze, że średnio mi się to podoba, no bo taka szmatka, ledwo co zszyta, siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt dolarów. Wiadomo, że ubierze się to raz. Także ja bym chętniej poszła do jakiegoś takiego second handu, jakiegoś takiego fajnego sklepu, żeby sobie, nawet trochę myślałam, żeby sobie kupić mundur. Żebym ja po prostu się przebrała za jakąś tam wojskową, czy za jakąś policjantkę, to całkiem sexy. Ale w sumie to nie wiem, czy ja mogę sobie, znaczy takiego oficjalnego munduru to na pewno nie mogę sobie kupić, bo trzeba mieć odznaczkę i pistolet, żeby sobie kupić, nie? Ale może bym sobie mogła kupić jakiś takiej trochę lepszej jakości niż te takie, te takie w sklepach ze strojami Halloween. Muszę się nad tym zastanowić. O Jezu, mój współlokator chyba umarł.
Nie wiem, jak macie jakieś sugestie, w co mogę się przebrać za Halloween, to proszę w komentarzach na dole, bo coś muszę sobie fajnego wymyśleć. Widziałam też takie fajne mm, stroje na przykład yy, dla par, tak? Bekon, yy, albo bekon jajko, albo peanut butter jelly, <laughs> albo ketchup musztarda. Śmieszne te stroje, muszę przyznać. Tak więc teraz jest bardziej taki, taki etap jak gdyby pracy niż podróży, ale tak więc teraz bardziej jest taki etap y, pracy niż podróżowania. No aczkolwiek na pewno te wystawy świąteczne, bo, ale już za jakiś czas będzie naprawdę światełka i choinki wszędzie e, i ta perspektywa.